Za chwilę wysłuchasz wersję audio najnowszego tekstu z naszego portalu. Wszystkie artykuły przeczytasz na enlat.pl Alan Dershowitz, światopoglądowo demokrata, dziś kojarzony z obrony Trumpa. Jak zapamięta go historia? Tekst Michała Szymańskiego, prawnik nie tylko Epstein'a. Od lat wiązany z aferą Epstein'a, Alan Dershowitz to żywa legenda, prawnik z Harvardu, ale i z korespondencji Pszczejna, światopoglądowo-demokrata, dziś kojarzony z obrony Donalda Trumpa. Czy historia zapamięta go jako wybitnego adwokata i badacza prawa konstytucyjnego, czy jako przyjaciela zbrodniarza? W internecie z łatwością można odnaleźć nagrania z wywiadów, których przeciwnikom swoim i nie tylko swoim zarzucał antysemityzm, stawał też w obronie Billa Clintona oraz Donalda Trumpa, regularnie ostrzegał, że USA czeka nowy makartyzm, popierał przymus szczepień, ale domagał się pełnej wolności słowa dla antyszczepionkowców, a także, będąc jak najdalej od jakiegokolwiek politycznego radykalizmu, wszelkich ekstremistów, choć w ostatnich latach wypowiedział wojnę radykalnej, progresywnej lewicy spod znaku woke. Napisał kilkadziesiąt książek, był częścią prawniczego Dream Team i bez cienia fałszywej skromności szczyci się, że cieszy się renomą najlepszego żyjącego prawnika. W aktach ze sprawy Epsteina ujawnionych przez Departament Sprawiedliwości USA, pojawia się nazwisko Derszowica. I nie jest to dla nikogo zaskoczeniem. Gdy tylko jest mowa o finansiście i jego zbrodniczej działalności, od razu przypominana jest zażyłość między najsłynniejszym przestępcą seksualnym a najsłynniejszym konstytucjonalistą. W dostępnym na Netflixie serialu dokumentalnym Jeffrey Epstein, obrzydliwie bogaty, występuje on przed kamerą, a w tle widać stojącą na książkach i dokumentach zieloną czapeczkę w stylu Trumpowski Make America Great Again, na której znalazło się jednak inne, niezwykle bliskie prawnikowi hasło Make Speech Free Again. Sam adwokat był na słynnej już wyspie. W 2015 roku pod przysięgą zeznał, że był tam jeden raz, ale z rodziną. Zaprzeczył też pojawiającym się od dawna oskarżeniom, jakoby współżył w samolocie z nieletnią. Niniejszy tekst nie ma na celu szczegółowej analizy największej afery seksualnej wszechczasów, ani tym bardziej ustalenia tego, kto z otoczenia kontrowersyjnego finansisty dopuszczał się przestępstw seksualnych. Po pierwsze dlatego, że nie pełnię żadnej funkcji w amerykańskim ani żadnym innym wymiarze sprawiedliwości po drugie zaś że sam temat finansisty i jego wyspy jest już omawiany w każdym dostępnym medium chcę tu natomiast wytłumaczyć kim jest adwokat który od lat musi tłumaczyć się ze swoich związków ze Epsteinem i dlaczego zainteresowanie jego osobą w Stanach jest tak wielkie co ciekawe Polskie media do dziś nigdzie tego nie uczyniły, a Polska Wikipedia nadal nie ma polskiego biogramu konstytucjonalisty z Harvardu. Początki kariery. Alan Dershowitz urodził się 1 września 1938 roku na Brooklinie w Nowym Jorku w rodzinie ortodoksyjnych Żydów. Po szkole średniej studiował nauki polityczne w Brooklyn College. Które ukończył w 1959 roku. Następnie trafił do Yale Law School. Tam został redaktorem naczelnym Yale Law Journal i ukończył prawo w 1962 roku. Już niedługo potem wszedł na drogę stricte akademicką. W połowie lat 60. rozpoczął pracę na Harvard Law School, z którą pozostał związany przez niemal pół wieku. Na emeryturę przeszedł w 2013 roku. Od 1964 roku wykładał na Harvardzie Prawo Konstytucyjne i Karne, równolegle utrzymując aktywną praktykę prawniczą. W 1976 roku Dershowitz skutecznie reprezentował w postępowaniu apelacyjnym Harry'ego Rimsa, skazanego wcześniej za rozpowszechnianie obscenicznych treści w wyniku występu w filmie pornograficznym Głębokie Gardło. Dershowitz sprzeciwiał się cenzurze pornografii, powołując się na pierwszą poprawkę do konstytucji, gwarantującą Amerykanom wolność słowa. I utrzymywał, że oglądanie pornografii nie jest szkodliwe. Dziś nie budzi wątpliwości fakt, że to pogląd błędny. Pierwsza głośna sprawa derszowica zawiera w sobie wszystko, co dla niego charakterystyczne z wszystkimi tego konsekwencjami kontrowersje i gotowość do bycia kojarzonym z nimi aferę na tle seksualnym fanatyczną obronę wolności słowa. Kolejną ważną sprawą była sprawa Klausa von Bulowa, który został skazany za usiłowanie zabójstwa żony, a zespół obrony z udziałem derszowica doprowadził do uchylenia wyroku w postępowaniu apelacyjnym 1984, a następnie do uniewinnienia w drugim procesie 1985. Sprawę tę opisał w książce Reversal of Fortune którą w 1990 roku zekranizowano. Polski tytuł Druga Prawda. Jeremy Irons za główną rolę w filmie otrzymał Oscara, najlepszy aktor, oraz Złoty Glob, najlepszy aktor dramatyczny. Kolejną niezwykle ważną sprawą w budowie legendy Dershowica był jego udział w 1995 roku w obronie O.J. Simpsona. Amerykański futbolista został oskarżony o podwójne zabójstwo. Ofiarami byli Nicole Brown i Rona Goldman. Proces ten stał się głośny nie tylko z uwagi na rodzaj popełnionego przestępstwa oraz z powodu oskarżonego w niej znanego sportowca, ale też ze względu na sposób, w jaki Simpson postanowił się bronić. Do jego obrony powołano zespół, który historia amerykańskiego prawa zapamiętała jako Dream Team. Z Robertem Shapiro, inąd również pojawiającym się w odtajnionych aktach z afery Epstein'a, oraz Johniem Kokarnem na czele oraz ośmioma wspierającymi ich prawnikami, w tym Alanem Derszowicem. Simpson został w sprawie karnej uniewinniony. Inna sprawa, że rodziny ofiar wygrały później z nim proces cywilny, uzyskując odszkodowanie tak wielkie, iż sportowiec ogłosił bankructwo. W swojej prawniczej praktyce derszowice reprezentował też między innymi, Juliana Assange'a, Mike'a Tysona i producenta filmowego Harveya Weinsteina, oskarżonego o przestępstwa na tle seksualnym. To właśnie jego sprawa była impulsem dla środowisk feministycznych do rozpoczęcia akcji MeToo. W przywoływanym już serialu Netflixa deklaruje: Cytat. Urodziłem się, by być karnistą. Jeśli chcesz być karnistą, nie możesz przejmować się tym, co ludzie o tobie myślą. Po czym z dumą wymienia nazwiska znanych, a zarazem kontrowersyjnych postaci, które odpowiadały przed amerykańskim wymiarem sprawiedliwości. Bardziej kontrowersyjne portfolio klientów posiadał chyba tylko Jacques Verges, znany jako Adwokat Diabła. Weteran francuskiego podziemia antyhitlerowskiego i członek francuskiej Partii Komunistycznej, znany z reprezentowania zarówno skrajnych lewicowców, członków frakcji Czerwonej Armii oraz Kieł Samsona, jednego z liderów Czerwonych Kmerów, jak i hitlerowców, w tym Klausa Barbiego, arabskich terrorystów oraz Slobodana Milosewicza. Obrońca Izraela Alan Dershowitz to nie tylko adwokat i wykładowca akademicki, to także aktywny publicysta i człowiek znajdujący się w samym sercu politycznego establishmentu. Powszechnie kojarzony jest on z obrony Izraela. Już w 1991 roku napisał proizraelską książkę, Szutzpach, A Obrona Praw Żydów i Państwa Żydowskiego. W tym poprzez stosowanie wobec swych krytyków klasycznego wręcz zarzutu o antysemityzm, stała się jego cechą charakterystyczną. Twierdzi on, że Izrael ma być traktowany surowiej na arenie międzynarodowej niż inne państwa. Krytykuje antyizraelskie działania, takie jak bojkoty, a po 7 października 2023 roku zaczął podnosić, że Izraelczycy mają prawo do samoobrony. Z polskiej perspektywy warto przypomnieć, że w 1989 roku działając jako pełnomocnik amerykańskiego rabina Avrahama Weisa, złożył w Częstochowie prywatny akt oskarżenia przeciwko kardynałowi Józefowi Glempowi, którego oskarżał o antysemickie wypowiedzi. Głośny stał się spór pomiędzy Derszowicem a Normanem Finkelsteinem, politologiem pochodzenia żydowskiego, który pozostaje krytykiem Izraela, a sławę zdobył dzięki książce Przedsiębiorstwo Holokaust, w której oskarżył żydowskie elity o wykorzystywanie dokonywanej przez Niemców zagłady do celów politycznych i finansowych. Po publikacji w 2003 roku proizraelskiej pracy Dershowitza The Case for Israel, Finkelstein zarzucił jej nie tylko znikomą wartość, ale także dowodził, iż jest ona plagiatem książki From Time Immemorial John Peters. Ostatecznie plagiatu nie stwierdzono, za to obydwaj badacze napisali książki, w których krytykowali swojego oponenta. I tak w The Case for Peace Dershowitz oskarżył Finkelsteina o próbę oczerniania proizraelskich akademików, a także próbował nieskutecznie przekonać wydawnictwo University of California by nie wydawało pracy beyond Schutzpatz on the Missile of Antisemitism and the Abuse of History Finkelsteina. Ex-demokrata i przyjaciele Psztejna Przez wiele lat, do 2024 roku, Dershowitz pozostawał członkiem Partii Demokratycznej, a w szczególności sojusznikiem małżeństwa Clintonów. Kiedy wybuchł skandal erotyczny z Billem Clintonem i Moniką Lewińską w rolach głównych, a ówczesnemu prezydentowi USA groził impeachment, Dershowitz napisał książkę Sexual McCarthyism. Clinton, Star and the Emerging Constitutional Crisis, w której sprzeciwiał się usunięciu głowy państwa z urzędu. W wydanej w 2001 roku książce Supreme Injustice. How the High Court Hijacked Election 2000 Oskarżył on Sąd Najwyższy o to, że nakazując w orzeczeniu Bush vs. Gore zaprzestania ponownego przeliczania głosów na Florydzie, porwali wygraną kandydatowi demokratów. Poglądy prawnika są niemalże klasycznymi przekonaniami amerykańskiego demokraty. Krytykuje on swobodny dostęp do broni palnej oraz wykonywanie kary śmierci. Popiera ochronę praw zwierząt oraz liberalne prawodawstwo aborcyjne. To wszystko, poparcie dla Izraela, członkostwo w Partii Demokratycznej, przyjacielskie relacje z Clintonami oraz liberalne poglądy polityczne sprawiły, że wraz z niekwestionowanym talentem prawniczym, Derszowicz stał się nie tylko prawnikiem wybitnym, ale i prawnikiem mocno zanurzonym w amerykańskiej polityce, a można nawet rzec, że i prawnikiem celebrytą. Trzeba jednak uczciwie zaznaczyć, Iż Derszowicz, kochając tematy kontrowersyjne oraz, o czym jeszcze będzie mowa, ideę wolności słowa, potrafił wygłaszać też poglądy co najmniej kontrowersyjne. Zapewne, gdyby nie związki ze Epsteinem, to nad Wisłą amerykański prawnik zapamiętany zostałby z uwagi na inne kontrowersje dotyczące jego poglądów na możliwość stosowania tortur przez amerykańskie służby specjalne. Sam pierwszy raz nazwisko Derszowica usłyszałem, na drugim roku studiów prawniczych, na zajęciach z prawa międzynarodowego publicznego, właśnie w kontekście, o którym teraz mowa. Sam zresztą poglądy te przywoływałem już w tekście Prawo czasów wojny. Gdy okazało się, że prowadzona przez administrację George'a Busha wojna z terroryzmem wiąże się z koniecznością torturowania schwytanych przez CIA bojowników, wykładowca Harvardu. Nie potępił amerykańskich agentów za łamanie praw człowieka, lecz zaczął dowodzić tak zwany kazu stykającej bomby, że w skrajnych sytuacjach, takich jak konieczność zdobycia informacji od terrorystów o zamachu, któremu nie da się zapobiec w inny sposób niż wydobywając informacji poprzez tortury, ich stosowanie jest etycznie usprawiedliwione. Poszedł nawet jeszcze dalej, wskazał że racjonalnym ruchem byłoby wprowadzenie takich przepisów, które zalegalizowałyby takie praktyki, ale w sposób maksymalnie respektujący prawa człowieka. Dershowitz zaproponował, by stosowanie tortur było możliwe za zgodą sądu oraz za pomocą metod bolesnych, lecz nie powodujących trwałego uszczerbku na zdrowiu. Dlatego jego zdaniem idealnym rozwiązaniem byłoby wbijanie pod paznokcie pojmanym terrorystom wysterylizowanych igieł. Wreszcie w 2008 roku Derszowicz zaangażował się w sprawę swojego znajomego, Jeffrey'a Epstein'a, którego oskarżono wówczas o nakłanianie nieletnich kobiet do prostytucji. Osobą, która ich połączyła, była wspólna znajoma, Lynn Forrester de Rothschild, Epstein zatrudnił zespół najlepszych amerykańskich prawników, którzy doprowadzili do zawarcia kontrowersyjnej ugody, dzięki której prokuratura federalna nie wniosła aktu oskarżenia, co umożliwiło rozpatrzenie sprawy na poziomie stanowym i doprowadziło do łagodnego wyroku 18 miesięcy więzienia. Dziś, w wyniku odtajnienia akt ze sprawy Epsteina, wiemy, iż łagodny wymiar kary mógł mieć drugie dno. Prawnik miał przekazać informację prokuratorowi prowadzącemu sprawę finansisty, iż jego klient ma związki z wywiadem. Obrońca Trumpa i wolności słowa, wróg Łołk i MeToo. Dershowitz pozostawał członkiem Partii Demokratycznej do 2024 roku. Jednak już od kilku lat jego relacje z liberałami pozostawały skomplikowane. Choć był on jednoznacznie sojusznikiem Hillary Clinton w jej kampanii wyborczej w 2016 roku, a następnie krytykiem Donalda Trumpa, to w styczniu 2020 roku dołączył do grona prawników reprezentujących 45 prezydenta USA w sprawie jego impeachmentu. Trzy okoliczności: udział w prawniczym teamie Epstein'a, prywatne relacje z najsłynniejszym dziś przestępcą seksualnym. W których adwokat wcale się nie wypiera, i rzekome nadużycia seksualne na pokładzie samolotu finansisty, a także praca dla Donalda Trumpa sprawiły, że ulubieniec liberalnych salonów stał się obiektem krytyki ze strony lewicowych progresywistów, a wręcz ofiarą działań mających na celu jego skancelowanie. Derszowic nie zmieniając swoich liberalnych poglądów, rozpoczął publicystyczną krucjatę przeciwko radykalnej lewicy, którą zaczął oskarżać o to, iż poprzez cancel culture oraz radykalne ruchy społeczne, takie jak MeToo, zagraża amerykańskiej demokracji, a w szczególności wolności słowa. Z pewnością nie stał się on konserwatystą, aczkolwiek warto tu wspomnieć, że od kilku lat jest autorem Gatestone Institute, think tanku, które określa się mianem skrajnie prawicowego i antyislamskiego. Broniąc wolności słowa, domaga się, by ta była dopuszczalna nawet dla największych radykałów, z antysemitami i neonazistami włącznie, podkreślając, iż fundamentalnie się z nimi nie zgadza, oraz dla antyszczepionkowców, będąc zarazem zwolennikiem szczepień przeciwko COVID-19. Tytuły kolejnych jego książek. Takie jak Guild by Accusation, The Challenge of Proving Innocence in the Age of Me Too, Cancel Culture, The Latest Attack on Free Speech and Due Process, The Case Against the New Censorship, Protecting Free Speech from the Big Tech, Progressives and Universities. Doskonale ilustrują przekonanie amerykańskiego adwokata o tym, że lewica spod znaku woke. Jest dziś zagrożeniem dla demokratycznego ustroju USA. Oskarża on progresywistów o to, iż swoimi działaniami prowadzą do nowego, tym razem lewicowego, makartyzmu i że ich działania uderzają w fundamenty amerykańskiej wolności. Dershowitz broni podstaw procesu karnego, domniemania niewinności, prawa do obrony oraz praw prawników jako takich. Uważa, że w wyniku kultury wykluczenia adwokaci będą obawiali się reprezentowania kontrowersyjnych klientów, gdyż spotka ich za to społeczny ostracyzm. Ostrzega też, by w głośnych sprawach, takich jak sprawa Georgia Floyda, kierować się chłodną analizą dowodów, a nie oczekiwaniami tłumu w tym przypadku radykalnie lewicowego, antyrasistowskiego. Przekonanie o niedemokratycznych praktykach lewicy doprowadziło go jeszcze dalej. W 2023 roku w pracy Get Trump, The Treat to Civil Liberties, Due Process and Our Constitutional Rule of Law dowodził on, że znacznie większym zagrożeniem dla pluralizmu światopoglądowego byłoby uniemożliwienie Trumpowi udziału w wyborach prezydenckich w 2024 roku niż rzekome autorytarne zapędy lidera Republikanów. Bez względu na to, jak ocenić poglądy polityczne Derszowica i jego znajomość z Epsteinem, sposób bycia czy wręcz motywacje, które skłaniają go do stawiania tych diagnoz, jego obawy o przyszłość amerykańskiej wolności są w pełni słuszne. Ich dodatkowa wartość wynika zaś z faktu, że nie przedstawiają ich typowo konserwatywni prawnicy z Heritage Foundation czy libertariańskich Cato bądź Acton Institute. Prawicowa niechęć do radykalnie progresywnych ruchów politycznych jest czymś oczywistym i łatwo prawnikom związanym z takimi środowiskami zarzucić stronniczość. Konstytucjonalista z Harvardu, przywiązany do ideałów demokracji, ostrzega, że ci, którzy o demokrację rzekomo walczą, chcą ją zniszczyć. Mimo, że sam z pewnością nigdy się tego nie spodziewał, ostatecznie stał się de facto sojusznikiem republikanów. I choć sam twierdzi, że nie jest prawicowcem, a lewicowcem być już nie chce. To w praktyce został wypchnięty ze swojego dawnego środowiska i, chcąc nie chcąc, staje się kluczową postacią w środowisku Trumpa. Jak bardzo kluczową? Według doniesień prasowych, Dershowitz w tym roku wyda kolejną książkę. Pogłębioną analizę konstytucyjną, która ma udzielić odpowiedzi na pytanie, czy trzecia kadencja Donalda Trumpa byłaby niemożliwa. Wydawca zapowiada, że powstająca praca. Dokładnie wyjaśnia, w jaki sposób Trump mógłby zostać 48. prezydentem Stanów Zjednoczonych. Zachęcamy państwa serdecznie do polubienia i skomentowania tego nagrania, czym pomogą nam państwo w docieraniu do nowych odbiorców. Prosimy również o zasubskrybowanie naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych interesujących nagrań. Prosimy również o rozważenie wsparcia finansowego dla naszej działalności. To dzięki państwa zaangażowaniu w tym przede wszystkim cyklicznemu wsparciu finansowemu możemy kontynuować naszą działalność i stale się rozwijać. Wspierać nas Państwo mogą za pośrednictwem serwisu patronite pod adresem patronite.pl ukośnik nowy lat, a wszelkie szczegóły odnośnie tej, a także innych możliwych form wsparcia znajdą Państwo w opisie tego nagrania.